Dzisiaj będę obcinać wiśnię piłkowaną Kanzan. Ona rośnie do 10 metrów wysokości i około 8 metrów szerokości. A to jest nasz piesek Kira. I tu mam podwórko przed domem mamy dość małe i ta wiśnia, ona będzie po prostu duże drzewko na tak małą działkę. I chcę ją przyciąć, żeby ona się zagęściła, żeby była gęsta, a być może nie za szeroka. Więc obcinam więcej niż połowę takich gałązek. Tutaj na przykład mamy już rozwidlenie, to za tym rozwidleniem ucinam. Wiśnia Kanzan kwitnie w maju. Ona kwitnie dość króciutko, ale cała jest oblepiona kwiatkami i jest bardzo piękna. No i żeby tutaj ona była gęsta, a nie rozrastała się zbyt szybko, ale po prostu żeby była gęsta i oblepiona tymi kwiatami, to ja ją obcinam. Same końcówki tych gałęzi za rozwidleniem. Drabina by się przydała, bo i tu jeszcze jak jest rozwidlenie, to nie tylko za rozwidleniem. Nie boimy się cięcia. I jeszcze został nam jeden wierzchołek. Gotowe.